No hello, tutaj Purpose są ze mną.
Yo, siemanko wszystkim, Dzingis was wita.
Jest razem z nimi lighter.
Halo, halo.
Zabrzmiało to co najmniej dziwnie. Dobra, słuchajcie, mieliśmy przetopić w ostatnim odcinku trochę tego brązu, żeby zrobić do końca kuźnię.
No już dziwnie, dziwnie. No.
A potem daję wam tworzyć sztukę, napisał Loli. Nie no, bez jaj, to sztuką to bym tego nie nazywał.
Znaczy tam za 40 lat to będzie normalnie bestseller.
Mówisz?
Jasne?
Takie rokowania.
A jak?
Osiągnięcie kowal ulepszone na poziom robotnik. I druga sprawa to taka, że...
No to znaczy się, że możesz dla nas dyrektorów pracować.
Tak jest. Zapomniałem dodać w poprzednim odcinku polskiego sapera, a jeszcze w tym odcinku dodam Loli, bo jest bardzo sympatyczny, się nie spina i w ogóle napisałem, bo napisał, że ja nigdy nie odpisuję, więc mu odpisałem i on napisał, ło, odpisałeś, a ja napisałem zatkało, on no i nie odtyka.
Nie zatkało kakao.
Taka śmieszna wymiana zdań, bardzo sympatyczny. Wiecie, to tutaj dodajemy do wioski ludzi, którzy są, no, tak, akurat jaki mamy se humor, takich dodamy, no, bo możemy.
A jak? Czego ty mnie gonisz?
Dobrze mówię? Kto cię goni?
Lighter?
A
I on ma coś w ręku.
w ogóle, ja wiem, że mówię to źle.
Metalowa wykładźka.
A w ogóle?
A w ogóle to mam takie zapytanie do was, panowie.
Znaczy do mnie i do Lightera?
Tak. Do ciebie i do Lightera.
Aha. Dobra, Lighter, skupiamy się.
Later.
Skupcie się, teraz, ale teraz poważnie się skupcie. I mam do was pytanie. Czy przenosimy stół kreślarski do ratusza? No bo tak by wypadało, nie?
No pewnie tak.
Potrzebuję drewna, bo nie jestem w stanie kowadełka zrobić. Potrzebuję 14 drewna.
Wywalam.
Nie mam. Oddałem wszystko.
Wywaliłem.
Dobra. I równo 14 mi dał, ale poskąpił.
No, musiałem podzielić. No.
Dobra.
Poskąpił.
Ja idę ten.
Daję 40, masz 40.
A ja idę, gdzie ja idę?
Gdzie ty?
Jest! Mamy pełen zestaw, panowie.
No gdzie idziesz?
A ja idę.
Wiecie, że mamy pełen zestaw, panowie? Drewno by się nam przydało.
Bardzo.
Przydałoby się drewno. Masz 50 drewna, Lighter, jeszcze?
Nie.
Dobra, to trzeba ściąć drewno i nasz...
Ty, no bo nie mogę wejść. Co ty zrobiłeś, Lighter?
<laughs>
Aha, miałem dodać.
Ty no. Ty no co jest, no?
Dobra, muszą...
No, Lighter!
No co wy tam robicie? Ja tu mówię, mi przerywacie.
No bo on mnie zbugował, bo mi głowę wsadza, nie powiem gdzie.
No bo on nie. Proszę się nie kłócić.
No wyjmij tą głowę z odbytu mojego, co? <laughs>
Ja wchodzę po drabinie i ty chcesz wejść po drabinie.
O, Loli w ogóle ogląda nasze filmy, bo napisał.
No, ej.
Co wy robicie, panowie? Bo brzmi to co najmniej.
Chodź, zobaczysz.
Gdzie wy jesteście?
Daj mi zejść! Daj mi zejść.
Gdzie wy jesteście? Poza bramą?
Dobra, już.
Dobra, już nic nie robimy, już wychodzimy stąd.
Będę.
Dobra, ja idę ścinać drewno. Nie wiem jak wy.
My tak samo, no właśnie chciałem.
A w ogóle to chcę zobaczyć.
Nie zamykaj drzwi!
Zostań tam!
Ale mnie głowa zawolała.
Od czego?
No właśnie nie wiem sam.
Atak migreny?
No chyba tak, ale nie, to od tyłu głowy, czyli to musi być ciśnionko. To pewnie dlatego, że nagrywamy zapasy, ja już jestem naprawdę zmęczony. Ja nagrywam w tym momencie po 15 filmów dziennie, żebyście mieli co oglądać. A uwierzcie mi, że te 15 filmów dziennie to jest jakieś 16 godzin pracy.
Ojej.
Także gdzieś tam...
Ty no odejdź, bo w nogi ci trafiam, nie?
Nie.
Dobre, dobre.
Ty nie możesz szukać swojego drzewa?
Nie, <laughs> właśnie specjalnie właśnie
<laughs> Ja wiem o tym.
Dobra, jak zdobędę tylko 50 tych drewna, to idę przestawić stół kryształski na szybciorca. Albo po prostu... A czekajcie, jak to będzie? Nie, nie można postawić dwóch, nie? Stołów kryształskich.
Nie.
Czyli będę musiał to bardzo szybko wykonać, żeby nam się tutaj nikt nie wbił i nie tego jest. Nie tego, nie, nie, nie te... Wow, ale miałem laczka, wy też?
Nie. Nie?
A to taki jakiś wewnętrzny. <laughs> Musiał być.
<laughs> Już się mózg spowalnia za to nagrywanie. <laughs>
No, żebyś wiedział. A jeszcze mnie dzisiaj, bo dzisiaj przyznamy wam się szczerze, że to jest trzeci film, który nagrywamy, tak? Czy czwarty?
Czwarty?
Czwarty.
Bo już zgubiłem rachubę. A czeka nas jeszcze tylko 9. <laughs>
Damy radę?
Dobra. Niszczę stół kryształski. Zniszczyłem go! Dobra. I stawiam stół kryształski. Cyk, jest.
Dobrze. Jeszcze dodaj. A tam trzeba dodać do tego, do gildii, tak?
I tak, już dodałem gości.
Do klanu. O.
Artur. Artur był, tak? Był Artur.
Był Artur.
Był polski saper. I jest teraz Loli. Ciekawe, czy się skapnie. Ja tego nie będę mówił ludziom bezpośrednio w grze, tylko no, jeżeli oglądają odcinki, to się dowiedzą, prawda, że są dodani. A jeżeli nie dodadzą, nie oglądają odcinków, to się nie dowiedzą i możliwe, że nigdy...
I będą sobie tak biegać.
No właśnie, że sobie nigdy nie skorzystają z tego, ale mnie już tyłek boli od siedzenia na krześle. Chociaż wygodne krzesło mam, to trochę jednak mam już odcisk.
Kto zabrał moją łódkę? Ktoś łódkę komuś zakosił. To nie my!
To nie my.
To nie my? To nie my.
Nie, znaczy...
Czekajcie. Brałeś łódkę, Purpos?
Nie. Znaczy brałem tą, co teraz mamy, ale to bardzo, bardzo...
No. Ale to nasza.
A to bardzo dawno temu to było, jak myśmy ją zakosili, no.
Ale to ostatnia. Napisał, że cumował łódkę. To niemożliwe, że ktoś ci ukradł. A stół postawił? Bo cumet...
No właśnie.
Tam nie było postawionego stołu.
<gasps> Dzingis!
Co?
Awansowałem w tym, w rąbaniu drewna na wirtuoza.
Wow.
Brawo.
Jestem pro koksu, co?
No.
No kurde. Fame, no, honey. <laughs> Aha.
No. Prawie jak Rumcajs.
Przydałyby nam się lepsze siekierki.
Tylko brodę zapuść dłuższą.
Ile jedna siekierka kosztuje żelaza? Kojarzycie?
Nie wiem. My tu mamy wyścigi zbrojeń z Literem.
To wiesz co, ja idę chyba w takim razie zrobić tego. Zrobić...
Ale masz dzingis skręte ścieżki.
Zobaczę, ile kosztuje siekierka.
Ale ci wcale nie każę za mną łazić.
Miedź to nie jest raczej problem, wystarczą dwie pochodnie, napisał Loli. Loli, który jest dodany. Lollipop, lollipop, oh loli, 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 lollipop, lollipop, oh loli, loli, loli.
Nie zdążysz tego. A zdążył znowu, no.
<laughs>
To jest Lighter.
Dobra, wchodzę do naszej pięknej gildii.
Ale on tutaj za mną biega.
No gildia się rozrasta, co prawda w spowolnionym tempie, ale jednak się rozrasta.
Lighter, robimy zakłady, że nie dopłyniesz do statku wpław?
No dawaj, czekaj.
A gdzie wy jesteście w ogóle i co robicie?
Ale to ty masz płynąć, nie ja.
No ja wiem, że nie
Ścinamy drewno.
A.
dopłynę.
No weź. Purpose, zakładamy się, że ja mówię, że Lighter dopłynie do statku, a ty? O, siekiera mnie się skończyła.
No to ja obstawiam, że nie dopłynie.
No to Lighter płyń, zobaczymy, kto ma rację.
Ale co dostanę? Co dostanę jak...
Albo zginiesz, albo nie zginiesz, no.
Takie, ale ja muszę mieć jakiś... Bo jak nie... Że jak Dzingis wygra, to dostanę to, jak Purpose wygra, to dostanę to.
Motyw? O, już się zaczyna.
No tak, no co, coś za coś.
Nic bezinteresownie. W ogóle nie chcesz się bezinteresownie utopić. Ja się nie rozumiem wcale. <laughs>
Ale nie, bo wiecie co, ciężko się utopić, bo okazuje się, że wiesz, nawet jak ci się skończy ta wytrzymałość, to jeszcze życie bardzo długo leci i tak dalej, i tak dalej. O kur...
Gdzie ja przyszedłem?
Po pierwsze, panowie, primo, musimy zebrać brąz, bo w tym momencie w piecyku nie jesteśmy w stanie zrobić tego żelaznego topora, no bo wiecie, po prostu mamy za słaby piecyk, to jest raz.
Poczekaj, Dzingis.
A druga sprawa, troszeczkę ważniejsza, jest taka, że 40 brązu kosztuje topór, więc pewnie 40 żelaza będzie kosztował żelazny topór, a my mamy tylko 34 żelaza.
Mhm. Dobra, to możesz oddać mi coś, czym mogę to wydobywać? Bo mnie się wszystko spsuło już.
No to tutaj masz przecież kilofa i w ogóle.
A, odłożyłeś, tak?
No pewnie.
To oddaj skrzynkę.
Tu.
Dobra, mam kilofa.
Oddaj kilofa.
Plecaka.
Oddaj fartucha.
To idę szukać miedzi, tak?
Miedzi, tak.
No patrz, jaki, patrz, wredny zamknął drzwi. Stoi przed drzwiami i zamyka. No to odejdź, no bo chcę wyleźć, no.
No to daj mi wejść, co?
What the fuck, co to za dźwięk był? Ktoś coś kuje?
Jaki dźwięk?
Nie.
Nie, ty masz znowu zwidy.
Nie no, ale widzowie ostatnio mi nawet pisali w odcinku, że to wcale nie miałem z widów. Naprawdę ktoś coś kuł.
Mhm. Ja idę szukać miedzi.
W poszukiwaniu miedzi.
Dobra.
Część pierwsza.
No dobra, to ja też idę szukać miedzi w takim razie, tylko odkładam, wiesz, niepotrzebne syfy.
Szukając miedzi nie znalazłem jeszcze niczego.
Koniec.
To znaczy bardzo mądre słowa, tak.
Wow, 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 wow.
Czekajcie jeszcze.
Także.
Tak, no bo to tak jak ten, bo my możemy sobie założyć osadę taką, jak była osada, gdzie szukali złota, nie? I tak przy wodzie sobie no, piasek tak przepłukiwali i szukali złota.
No dobra, <laughs> niech ci będzie.
Ty, ktoś tu też coś pobudował, coś fajnego, znaczy fajnego. Na razie platforma, dużo ścianów. Jestem zbyt zmęczony.
Aha, drodzy widzowie, którzy macie dostęp do wioski, jako goście, możecie nas dobrowolnie wspierać oczywiście, zostawiając w skrzynkach, które są w moim byłym domku, różne rzeczy, prawda? Bo tam są skrzynki, które możecie wypełniać dowolnie.
W moim też są skrzynki.
No, zresztą w Dzingisa też są skrzynki, także jeżeli macie ochotę, to możecie zostawiać. Możecie też napisać na przykład w komentarzu.
No i pamiętajcie o tym, że Dzingis ma na utrzymaniu rodzinę, a Purpos nie.
<laughs> Dobra, dobra.
Kamień. No co dobra, dobra, no tak, prawdę mówię, no.
A druga sprawa to taka, że no, oczywiście możecie napisać w komentarzu, że zostawiliście coś w skrzynce, bo my czytamy komentarze wbrew obiegowej opinii.
Znowu kamień.
Prawda, Dzingis?
Jasne, że czytamy.
No kurde, no i wszystko jasne.
O, kto to? O, Lole, Loli, Lollipop.
Lole, lole.
Lo, siema, czekaj na R.
Lollipop, lollipop, oh, lollipop.
Siemano!
To możesz mu powiedzieć, że jest dodany do wioski, no niech już, jak już go spotkałeś, to
Chciałem ci wręcz w obec zakomunikować bardzo ważną rzecz w tym momencie, informację skierowaną tylko i wyłącznie dla twojej skromnej osoby z siekierą i kołczanem na plecach. Zostajesz dodany do wioski.
jako gość.
Brawo.
Jako gość. Dobra, idziemy dalej.
Jej!
Powiedziałem mu i biegnę dalej.
<laughs>
Coś ci odpowiedział?
Nie wiem, bo pobiegłem dalej.
<laughs>
Tygrys, tygrys!
Gdzie?
Przed nami, na horyzoncie.
Widzę.
Rób strzały, kamracie, i strzelamy do tego downa.
Nie, bo znalazłem len.
Lub szczały. O Jezus, jak ten się dorwie do lnu, to już jest koniec.
Len. Nikt mi od niego nie oderwie. Len jest bardzo, ma silne włókna.
Rób strzały, kamracie.
Sam se rób strzały, kamracie.
Mi muzyka nie przeszkadza. Wszystko jedno, wydam dźwięki.
Śpiewać każdy może trochę lepiej
Lepiej!
<laughs> lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi.
<laughs> Trochę gorzej.
Mamy fajny humor i nikt mi śpiewać nie zabroni.
Czasami człowiek musi, inaczej się udusi.
Inaczej się udusi, bo...
Uuu.
Dobra.
A najlepsze tam jest taka zwrotka, będą klaskać panienki.
Tak.
To jest najlepsza.
Dawaj, Dzingis, to jest tygrys.
Stuhr jest niesamowity. No i dobrze.
Chodź go zabijemy.
Kici, kici!
Taś, taś.
Ale powiem że ja wiem, że się zmieniły czasy i zmieniła się gdzieś tam kultura grania i wszystko po kolei, ale uważam, że jego syn, Maciej Stuhr, nie odstępuje go na krok, jeżeli chodzi
Do tygrysa?
Nie, bardzo fajne.
o kunszt
Dokładnie.
i umiejętności aktorskie.
Dawaj go zabijemy.
A nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że uważam, że w niektórych rolach był dużo lepszy od swojego ojca.
Znaczy, bo to można, tak jak powiedziałeś, że zmieniło się troszeczkę podejście do tego. Kiedy Jerzy Stuhr, czyli tatuś Maciusia, króla Maciusia pierwszego, może nie pierwszego, no ale Maciusia, był w jego wieku, no to było trochę inaczej.
Dokładnie.
To były czasy te takie niby te złe, takie do bani w ogóle.
Tak.
Ty, Dzingis, chodź zabijemy tego tygrysa.
Niby.
Nie będę zabijał tygrysa, niech sobie żyje.
Myśmy na pół... A on się za 5 minut zrespi.
No to idź go zabij, ja szukam miedzi. Ja tu wyszedłem w określonym i nie mam.
Ja też szukam miedzi i tu nic nie ma. Do dupy.
O, ale jest kukurydza.
No tak. Nie ma miedzi, ale jest kukurydza. Ale żart Stuhr od cholery.
No zawsze warto z czymś wrócić, no.
A Loliego zatkało, napisał tylko ty na czacie.
O.
On jest jak wryty w ziemię w tym momencie po prostu. No i... Ty...
I co żeś Purpos uczynił?
Ale to ty mu powiedziałeś, ja...
Ale to ty mi kazałeś mu powiedzieć, no.
A to co, a jak ci każę skoczyć w ogień, to skoczysz?
Dawaj ognisko.
<laughs> I teraz masz człowieka na sumieniu, może on zawału właśnie dostał.
Czekaj, Lighter, pobiegnij, zobacz, czy leży, jak coś, to zrób mu sztuczne oddychanie, tylko nie pomyl otworów.
<laughs> O Jezus.
Tak.
Uuu.
Znowu będzie, że jestem wredny poza odcinkiem. Nie, nie, ja żartuję sobie.
Poza odcinkiem.
Ja bardzo swojego syna kocham. Naprawdę.
No, ale nikt co do tego nie ma wątpliwości najmniejszych.
Wiecie co mi... <laughs>
A mi się ikona pojawiła. Ikonka pojawiła. Co?
Wiecie co on napisał do mnie?
Co?
Aż mi się ikonka
Sorka, ale mówiliście coś do mnie, ale nie słyszałem, były dźwięki wyłączone, a mi się ikona pojawiła. A mi się ikona pojawiła, że coś mówicie. Aha, czyli on tego nie słyszał. Dzingis, musimy się wrócić i powtórzyć mu to.
Ale ja nie wiem, gdzie on jest.
Też nie mam pojęcia, ale musimy się wrócić i powiedzieć.
No. To napisz mu, żeby przyszedł pod drzwi naszej wioski.
No właśnie, to mu możesz tak napisać.
Pod bramę główną.
Nie, bo mi uciekniesz.
Dobra, wiesz co, ja tutaj nie znajduję miedzi, ja idę kopać drewno.
Ja i tak ci uciekłem.
Ale ty widzisz.
Ja szukam tej miedzi. Jestem wytrwały, nie poddaję się.
Mi tu. B.
No dobra, to zobaczę sobie chyba na odcinku, nie? W takim razie. Chyba że już do niego piszesz, Lighter.
Nie. Goni Dzingisa.
No to dobra, to sobie zobaczę na odcinku. Trudno.
Dobra, jego problem.
Nauczka, macie mieć włączone dźwięki. <laughs>
No właśnie. Tu ładnie ptaszki śpiewają, słychać
Właśnie.
A żółwiki sru.
deszcz.
Nałóż spodnie.
Kawał kiedyś.
Ty, no ale ładnie ta nasza brama wygląda. Widzowie napisali, żebyśmy zrobili drugą taką na wypasie bramę.
No ale to zawsze wjazdowa tylko była jedna.
No właśnie, no.
A nie 8.
Tamte to są boczne wyjście, boczne drzwiczki.
Dokładnie. Kurde, no gdzie ta miedź jest na tej wyspie, no?
Ja bym skoczyłbym na tą drugą wyspę, tam, którą jeszcze mamy ciągle nieodkrytą.
Przestań uciekaj, to ci znajdę.
Nie po to, żeby ją odkrywać, tylko tam poszukać miedzi i popolować sobie i w ogóle.
Sawanę. Na sawanę?
A przy okazji poodkrywać troszeczkę. <laughs>
<laughs> Parę krateczek takich malutkich.
Ale to tam wiecie.
To nie to, że my będziemy na odcinku odkrywać, nie, nie.
Nie, no to przy okazji.
To ja już jestem przy łódce, chciałem gdzie, a gdzie ta nasza łódka? Dobrze.
No to ja...
Jestem przy łódce.
Dzingis, czekaj!
Nie, biegnę, pędzę, lecę.
A to musicie zaczekać na mnie jeszcze. Hello.
Dobrze, czekamy na ciebie przy łódce.
Da!
A gdzie nasza łódka? Nie ma jej tu.
Może też nam ktoś zakosił. Może był jakiś...
Tu była łódka. To nasza jest? A nie, to nie nasza.
A to nie ta? A to nie ta?
To chyba ta, tu, o ta.
Nie, to nie ta.
A wiecie co, ja nie przekazałem chyba klanowi tego.
A to nie ta? To też nie ta.
Stołu kreślarskiego.
Nie, możliwe przecież... A nie. To? To też nie ta.
Słyszycie?
Słyszymy, no.
Więc możliwe, że któraś z nich to jest ta.
No, tylko ciekawe.
Ale czekaj, a my z drugiej strony przecież stoimy.
A nie z tej?
No pewnie, że nie z tej.
To dlaczego ja tu pobiegłem?
No i...
Bo jesteś głupi.
Dobra, to ja się...
Tak.
Ej no.
Jak ty mówisz do ojca?
Ej no.
Nie wiesz, gdzie postawiłeś łódkę na...
To nie ja płynąłem.
Ta.
Jak do ojca się odzywasz? Ja nie rozumiem.
Właśnie, przeproś.
Jak on się do syna odzywa? Dlaczego to jest staracie się mnie jakoś prostować?
Ja ciągle powtarzam, że ciebie kocham.
A myśmy tego jeszcze nie usłyszeli?
Właśnie. A?
Od ciebie.
I co? I co? Głupio ci teraz. Teraz to już możesz pogadać.
Zatkało ruskie kakao?
No.
Nie.
Kakao nie zatyka, bo nie ma patyka, się odpowiada.
No, bo to nie lody bambino.
Od kiedy ci ją?
<laughs> No dobra, to co, chyba będę... Jak wy to zrobiliście, że wy już mnie wyprzedzacie?
No jak wyprzedzamy cię? Z czym?
Ja idę przez góry. Takim hardcorem będę.
Ja sobie idę normalnie, no. Noga za nogą.
Coś mi szybko spada to.
Wytrzymałość?
No.
Popsuli znowu?
Nie, najprawdopodobniej przez te nieszczęsne spodnie.
To zdejmij gacie i biegaj z gołym tyłkiem.
No właśnie tak uczyniłem.
No masz mi coś do powiedzenia, Lajter, skoro już tutaj mnie dogoniłeś?
Tak.
No słucham cię.
<clears throat>
Patrzę ci prosto w oczy, mów, będę widział, czy kłamiesz.
Jak mówię, to kłamie. <laughs> Polski off.
Dobra, ale w ogóle ktoś tutaj poszedł w nasze ślady
No widziałem tam platformę tą.
i buduje takie dosyć duże takie coś.
No i co miałeś? To powiedziałeś mi już, bo ja nic nie usłyszałem.
No to było między wierszami, no. Nie czepiaj się.
To było tak pięknie ubrane w słowa,
No. Nie, jak ja mogłem tego nie...
A wiecie, że chyba jednak...
że...
Że chyba jednak nie ma tam łódki, tak?
No chyba jednak to nie tutaj ta łódka była.
No i tamtej strony też nie ma łódki naszej.
Ale ja ją przywiązywałem, no.
Ciekawe czym.
A nie, jest nasza łódka. <laughs> No takie prima aprilis.
<clears throat>
Heheszki takie. Rozumiecie, chłopaki, nie?
No, no.
No dobra, słuchajcie, myślę, że w następnym odcinku już sobie popłyniemy na tamtą wyspę. A na tą chwilę dziękujemy serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Lajter, masz coś mi do powiedzenia na koniec odcinka?
Kocham cię! O.
O, i tym optymistycznym akcentem kończymy i zapraszamy na kolejne spotkanie w Out of Reach.
Na razie.
Cześć.
Yo!